Dzień ma 86 400 sekund, 24-godzinna artystyczna sesja robocza w ramach programu Miasto Przyszłości.
Ja się nazywam Kuba Żary.
Anka Bieliz.
Byliśmy w listopadzie 2016 roku kuratorami projektu Dzień ma 86 400 sekund, który organizowany był w ramach konferencji Kulturo-Futuro Poza granice wyobraźni. Dzień ma 86 400 sekund to był eksperyment artystyczny. Postanowiliśmy na 24 godziny zamknąć się my i 12 artystów, których podzieliliśmy na 6 zespołów. Każdy z tych artystów godził się na tą formę i tą współpracę, nie wiedząc do końca, nad czym będą pracować, bo to, co trzymaliśmy w tajemnicy do ostatniej chwili, to był temat całego tego spotkania. Na początku tych 24 godzin, o godzinie 23, kiedy spotykaliśmy się z naszą dwunastką artystów, dopiero wtedy zdradzaliśmy, dopiero wtedy mówiliśmy, że tematem całego spotkania jest jeden wybrany dzień z przyszłości. To znaczy, że zapraszaliśmy te duety, żeby przez 24 godziny skupiły się na jednej wybranej dacie, na temat której są w stanie zaproponować drugiego dnia konferencji jakąś pracę artystyczną albo nawet projekt tej pracy. To nie musiało być ukończone dzieło, to mógł być swego rodzaju szkic, tak jak ten drugi dzień konferencji Kulturo-Futuro był swego rodzaju szkicem do wystawy podsumowującej Dzień ma 86 400 sekund.
Taką drugą niewiadomą, z którą spotkali się nasi artyści, była kwestia, w jakie pary zostaną połączeni. 12 artystów wiedziało, jaki jest pełen skład, natomiast do ostatniej chwili, do momentu, w którym ruszyła sesja, nie wiedzieli, w jakich parach będą ze sobą przez te następne 24 godziny pracować. Staraliśmy się w trakcie programowania połączyć ich na zasadach z jednej strony dopełniania się, a z drugiej strony na zasadzie przeciwności. Chcieliśmy, żeby artyści musieli w trakcie tych 24 godzin dojść do kompromisu, jeżeli chodzi o technikę lub techniki, którymi będą się posługiwać. Wiedzieliśmy, że część z artystów się zna. Prześledziliśmy, w jakich grupach albo duetach wcześniej pracowali. Nie chcieliśmy tego modelu powtarzać.
Dopiero kiedy cała dwunastka artystów, których zaprosiliśmy do projektu, potwierdziła chęć udziału w tej całonocnej przygodzie, dopiero wtedy spojrzeliśmy na tą grupę i zastanawialiśmy się, jakie pary będą miały największy potencjał, żeby stworzyć coś interesującego. I co ciekawe, bardzo szybko okazało się, że w tej grupie mamy pewne oczywiste, przynajmniej w naszym rozumieniu koncepcji tego projektu, pewne oczywiste typy, że wiemy, że na pewno chcemy, żeby te dwie osoby ze sobą pracowały, bo jesteśmy ciekawi, co może powstać z takiej współpracy, ale jednocześnie to nie były w potocznym rozumieniu oczywiste połączenia. To nie były tylko przeciwstawne media, to nie była tylko zasada kontrastu albo zasada uzupełniania. Często chyba te przyczyny, dla których ta dwójka artystów wydawała nam się potencjalnie ciekawą parą, były dużo bardziej zniuansowane.
Tutaj w grę bardzo mocno wchodziła też wcześniejsza twórczość artystów i to, w ramach jakich tematów się poruszali. My od początku podkreślaliśmy, że sesja Dzień ma 86 400 sekund, jest eksperymentem zarówno dla nas, ale też dla artystów. Oni muszą się znaleźć w zupełnie nowej sytuacji. My też jako kuratorzy, którzy wcześniej pracowali czy z mniejszą liczbą osób, czy ten etap koncepcyjny trwał o wiele dłużej niż tylko 24 godziny. To była ten znak zapytania i to wyzwanie, które bardzo mocno było odczuwalne przez cały czas trwania sesji.
Poruszyłaś ciekawy wątek, bo dla mnie przynajmniej to jest coś, czego my do końca nie braliśmy pod uwagę wcześniej. Wiedzieliśmy, że to będzie dla nas jako kuratorów wyzwanie, bo mamy krótki czas na pracę z bardzo dużą grupą artystów. Natomiast coś, co dopiero zauważyłem już w trakcie trwania sesji i później, to jest to, że wychodziliśmy w przypadku tego działania od zupełnie innego punktu niż zazwyczaj, bo zazwyczaj w naszych działaniach artysta, kiedy decydował się na współpracę, wiedział i wie, bo ciągle takie projekty realizujemy, bardzo konkretnie w jaki temat wchodzi, o czym my tym razem chcemy opowiedzieć. Tutaj niejako odwróciliśmy całą tą historię i postawiliśmy bardzo mocno na proces. Wszyscy ci artyści wiedzieli, w jakim trybie będą pracować, natomiast nie wiedzieli nic zupełnie na temat tego, o czym będziemy tym projektem opowiadać. Oprócz bardzo ogólnej wytycznej, że będziemy się w jakiś sposób zajmować przyszłością, bo to nie była żadna tajemnica, dlatego że konferencja nazywała się Kulturo-Futuro i była częścią programu Miasto Przyszłości.
Inne było założenie samego efektu, bo we wcześniejszych działaniach my, wybierając artystów, mniej więcej wiedzieliśmy, jaka praca, z jakiej dziedziny sztuki, jaką techniką artystyczną może powstać. Byliśmy przygotowani na bardzo duży rozstrzał, jeśli chodzi o to, z czym możemy się spotkać finalnie po 24 godzinach. I w przypadku tych 6 par, ze względu na to też, że każdy z artystów w innej nieco technice tworzył, nie byliśmy do końca w stanie przewidzieć, czego będzie więcej, czego będzie mniej.
No właśnie, my byliśmy przygotowani na rozstrzał, byliśmy przygotowani na to, że nie jesteśmy przygotowani na formę prac. Nie wiedzieliśmy, co się stanie podczas tych 24 godzin, dlatego już w tym momencie chyba możemy powiedzieć, że zupełnie nie byliśmy przygotowani w sensie technicznym na ten drugi dzień, na dzień, kiedy prezentowaliśmy. My mieliśmy pewne bardzo ogólne założenie, że artyści będą wykorzystywać ekrany do przedstawiania wizualizacji, będą mogli wykorzystać bardzo proste kubiki, żeby pokazać jakieś fizyczne substraty swojej pracy, które ewentualnie mogły powstać. No a okazało się ostatecznie, do czego jeszcze dojdziemy, że w przypadku połowy tych par totalnie przestrzeliliśmy ich zapotrzebowanie, bo chcieli swoją pracę zaprezentować w jakiś zupełnie inny sposób i to nawet nie jest trzecia droga, ale czwarta, piąta, szósta albo siódma. Skoro już mowa o tym drugim dniu, o dniu, w którym artyści prezentowali swoje prace, to może powiedzmy kilka słów na temat kontekstu całego tego działania. Ja kilkakrotnie już wspominałem tytuł Kulturo-Futuro poza granice wyobraźni. Ta konferencja była złożona z dwóch części. Pierwsza część to była taka typowa część dyskusyjna, podczas której spotkało się wielu bardzo interesujących gości, bo tutaj mieliśmy i Krystiana Lupę, i Zbigniewa Liberę, i mieliśmy Annę Brzezińską, Wojciecha Blecharza i tak można by jeszcze wymieniać. Oni rozmawiali w kilku blokach na tematy związane z przyszłością kultury właśnie. Ten drugi dzień należał do nas i do grupy artystów zaangażowanych w 86 400.
Może powiedzmy jeszcze o miejscu, bo sam proces szukania miejsca, które spełniłoby się zarówno jako ta przestrzeń konferencyjna, ale też jako przestrzeń, która na 24 godziny staje się pracownią i domem dla artystów, to był też dosyć skomplikowany proces. My w końcu znaleźliśmy się w Pałacu Ballestremów, który dosyć niedawno został ponownie oddany do użytku i gdzie całe jedno piętro stało się przestrzenią roboczą i koncepcyjną dla artystów.
Ten wątek miejsca jest interesujący, bo wyszliśmy, i znowu tutaj wracam do koncepcji całego hackathonu artystycznego, jak to nazywaliśmy u zarania tego działania. Wyszliśmy od bardzo ogólnej koncepcji. Wyszliśmy od koncepcji opowieści o jednym dniu z przyszłości, a z tak dużym ogólnikiem trudno było na początku pracować nawet nam jako kuratorom, bo trudno było sobie wyobrazić, jak może przebiegać ta praca, do czego artyści mogą dojść. Trudno było sobie zaprojektować, jak będziemy z nimi funkcjonować przez te 24 godziny i na co właściwie powinniśmy kłaść nacisk. I tutaj poszukiwanie miejsca, o którym wspomniałaś, to, że Przeszliśmy kilkadziesiąt miejsc we Wrocławiu, zanim wylądowaliśmy w Pałacu Ballestremów. Tu poszukiwanie miejsca niewątpliwie rozbudowało tą naszą początkową koncepcję, bo mieliśmy jakieś 2 miesiące, żeby przemyśleć to, czym dla nas jest właściwie 86 400. I co ciekawe, ja pamiętam, że pierwszy taki moment, kiedy zaczęliśmy konkretyzować trochę tą koncepcję, a właściwie widzieć jeden z tropów interpretacyjnych, jak można zrozumieć to zadanie, kiedy się będzie w butach artysty i usłyszy się od nas to zdanie: zastanówcie się nad jednym dniem z przyszłości. Ten pierwszy moment to był chyba moment, w którym rozmawialiśmy o zorganizowaniu konferencji przestrzeni, która przygotowywana jest do bycia biurowcem. Ja pamiętam, że ty wtedy wymyśliłaś ten licznik na ścianie, który odlicza kolejne sekundy, licznik, który może się kojarzyć z pracą w wymiarze etatowym, pracą na godziny. Wtedy to był ten pierwszy moment, kiedy zaczęliśmy myśleć o tym w kategorii swego rodzaju zakładu pracy, fabryki sztuki.
Fabryki sztuki. Wprowadziliśmy też taki element jak regulamin dla artystów. Ten wątek fabryki był też podbijany przez nazwę projektu, czyli Dzień ma 86 400 sekund, która to nazwa pochodzi z fabryki butów Thomasa Baty.
I później tych takich kontekstów interpretacyjnych pojawiło się więcej, bo ten zakład pracy był w 2016 roku dość mocnym tematem. Fabryka sztuki to było coś, co powracało co jakiś czas. Byliśmy krótko po wernisażu w Muzeum Współczesnym wystawy Stosunki Pracy, więc artysta jako robotnik to był taki trop interpretacyjny, który przychodził dość łatwo. Natomiast później zaczęło się to rozbudowywać i iść jeszcze w innych kierunkach, bo takim kolejnym tropem, który został podchwycony też przez artystów, była koncepcja, czy była konwencja samego hackathonu. To jest to słowo, które wspomniałem wcześniej. Hackathon to jest z jednej strony gra, zabawa, z drugiej strony to jest rywalizacja, to jest 24 godziny, po których ktoś zostaje nazwany zwycięzcą. U nas tego elementu nie było, ale niewątpliwie wchodząc w tą grę, można było odnieść takie wrażenie, że wchodzimy jako jeden z tych 6 zespołów w pewien wyścig, który ktoś ukończy na lepszym miejscu niż ktoś inny.
I co ciekawe, to chyba Piotrek Blajerski, tutaj jeszcze nie mówiliśmy o artystach, ale Piotrek Blajerski mówił na samym początku, podczas jednej z pierwszych konsultacji, kiedy siedliśmy z nim i Alą Patanowską, on powiedział, że tak na początku, zanim wystartowaliśmy, to wszyscy mówili, będziemy sobie pomagać, być może porzucimy te pary i zrobimy coś jako cała dwunastka, tak żeby złamać regułę. A w momencie, kiedy licznik wystartował, to każdy zaczął pracować nad swoim projektem, bo każdy chciał ten swój projekt zrealizować jak najlepiej. Oczywiście naszym celem jako kuratorów nie było wprowadzenie atmosfery rywalizacji, ale niewątpliwie można było taki zapach w powietrzu w pewnych momentach poczuć.
Tak naprawdę nasza grupa 12 artystów okazała się dosyć, dosyć zdyscyplinowana.
Zdyscyplinowana.
Tak? Myślę, że to dla nas było mocne zaskoczenie, że wychodziliśmy trochę od punktu, że są to artyści już mocno zdefiniowani. Natomiast rzeczywiście od razu przystąpili do działania w dwójkach. Zgodzili się na to, mimo tego, że nie musieli.
Czy ja, wiesz, ja to widzę trochę tak, że jakkolwiek to była grupa, która czuła się relatywnie bezpiecznie w tej sytuacji, głównie dlatego, że duża część tych artystów wcześniej się znała, to jednak byli wrzuceni w obcą sobie sytuację i w obce sobie miejsce i te jakby dane z zewnątrz reguły, które porządkują ci wejście
Obcą przestrzeń.
w tą obcą przestrzeń, to jest jedyna, jedyna siatka bezpieczeństwa, która cię w tym momencie łapie.
Okej. Poczucie tego. Aha, okej.
Ja bym jeszcze chciał wprowadzić trzeci wątek, który może pomóc zinterpretować tą sytuację, albo który mógł pomóc zinterpretować tę sytuację artystom, którzy w nią wchodzili. Oprócz tego, że jesteśmy w przestrzeni podzielonej na boksy, że konwencja jest nieco podobna do tego takiego oryginalnego hackathonu, który ma charakter rywalizacji, to w przestrzeni pojawiły się kamery i cała ta noc była rejestrowana. Z jednej strony można by to odczytywać tak u zarania tego pomysłu absolutnie neutralnie. Chcieliśmy, żeby powstała kapsuła czasu w cudzysłowie, która będzie opowiadana tak neutralnym językiem, żeby również za 100 lat była w 100% do odczytania, więc audiowizualna forma wydawała się tutaj oczywista. Drugi poziom to to, że ten pomysł na rejestrację pojawił się mniej więcej w tym samym czasie, kiedy pojawił się licznik i koncepcja swego rodzaju fabryki sztuki, więc mamy tutaj kwestię po prostu monitoringu i odwzorowania kolejnego elementu, który pojawia się w biurowcu. Natomiast dla nas samych, jak i dla artystów bardzo szybko, przynajmniej dla części z nich, to, że otaczały ich kamery, to, że filmowcy prosili ich o wypowiedzi, zabierali ich na wywiady, Bardzo szybko zaczęło przypominać konwencję telewizji reality show, co niewątpliwie rozwinęło to doświadczenie o kolejny element, o kolejną możliwość przefiltrowania tych 24 godzin przez jakiś element rzeczywistości i co prawdopodobnie również wpłynęło na to, jakie prace powstały. Dochodzimy już powoli do końca tej części poświęconej tym tropom interpretacyjnym. Tym ostatnim wątkiem jest tradycja domu pracy twórczej czy pleneru, czyli takiej bezpiecznej przestrzeni, w której odcina się artysta od wszystkiego, co jest na zewnątrz, odcina się od ewentualnych problemów życia codziennego, czy też nie ewentualnych, zawsze są jakieś problemy życia codziennego. I przez ten czas, w którym jest w mniej lub bardziej fizycznym zamknięciu, może skupić się na tworzeniu i może skupić się na czystej sztuce, która nie jest skażona.
Prozą życia codziennego, po prostu obowiązkami.
Tak, prozą.
Rzeczywiście każdy z artystów w jakiś sposób zabezpieczył to, żeby mieć te 24 godziny wolne od czy zobowiązań rodzinnych, czy zobowiązań zawodowych. Więc zorganizowaliśmy też wspólne śniadanie. Tutaj z kolei ten wątek wspólnego doświadczania czasu i przestrzeni został bardzo mocno podbity.
Na zakończenie tego wątku na pewno trzeba zauważyć, bo zaraz porozmawiamy trochę o pracach, które powstały, wprowadzimy w ich doświadczenie cyfrowe. Trzeba zauważyć, że opowiadamy o tych wątkach, bo one się rzeczywiście pojawiły w naszych rozmowach z artystami, w ich opowieściach o swoich koncepcjach. Natomiast to są często przeciwstawne tropy interpretacyjne dla 86 400. Ta główna opozycja, którą tutaj widzę, to jest z jednej strony ta rywalizacja, konkurs, a z drugiej strony dom pracy twórczej i plener, bo one są nastawione jakby na zupełnie inne doświadczenie. Rywalizacja to jest wyścig, podczas którego się przez te 24 godziny spinasz i robisz coś najlepiej, jak potrafisz i odcinasz się od reszty.
Odcinasz się od reszty wręcz, bo musisz wyczyścić, tak.
Tak. A ten dom pracy twórczej to jest taki kokon, w który zawijasz się na tą dobę i tym kokonem są też inni artyści, którzy są wokół ciebie, którzy cię inspirują, z którymi możesz sobie podyskutować na tematy związane tylko i wyłącznie ze sztuką, jeśli masz taką ochotę.
Mhm.
Więc te cztery główne wątki, o których mówiliśmy, one pojawiają się bez wątpienia w tym projekcie, natomiast jak można łatwo zobaczyć, kiedy przegląda się te prace, one nie pojawiają się we wszystkich realizacjach. Każdy z artystów wybierał z tego zestawu to, co dla niego było najbardziej oczywiste, co było najbardziej zgodne z jego intuicją, bo to jednak było mocno intuicyjne, w jaki sposób się poruszaliśmy przez tą dobę.
Albo właśnie nie podejmował żadnego z tych wątków i opowiadał o tym jednym przyszłym dniu na swój zupełnie własny sposób.